Ukłon. Spośród dzieci wybiera się jedno, które będzie zgadywało, komu ma oddać pokłon. Z kolei pozostałe dzieci odchodzą na bok i po cichu ustalają, komu tamto ma się ukłonić. Po naradzie ustawiają się w kole z balonikami w ręku. Dziecko, które ma odgadywać, wchodzi do koła, bacznie się wszystkim przygląda, starając się rozpoznać, komu ma oddać pokłon. Jeżeli zgadnie i ukłoni się przed właściwym dzieckiem, wtedy ma prawo uczestniczyć w powtórnej grze, a na swoje miejsce wybiera osobę, która go zastąpi. Jeżeli zaś ukłoni się niewłaściwej osobie, wtedy wszystkie dzieci uderzają go balonikami, aż uda mu się wyjść z koła. Zabawa rozpoczyna się od nowa, a zgadującym zostaje ten, kto niesłusznie odebrał pokłon.